Stajemy na granicy dwóch wielkich polityków, Piłsudskiego i Dmowskiego. Ten socjalista, Marx, Engels, Lenin, bo ten nurt, a ten narodowiec. Katolik wierzący Dmowski, tamten się wyparł wiary, Matkę Bożą kochał, to trzeba mu oddać, tylko zawsze miał obraz Matki Bożej Wileńskiej, Piłsudski przy sobie. Później się nawrócił, rzekomo zdążył się przed śmiercią wyspowiadać. Idę w historii na in plus jego, bo są teksty, że ruszył oczyma, kiedy przyjmował ostatni sakrament. Pisze świadek kapłan, mnie to wystarczy. Że zdążył, bo był tak nieprzytomny, że wbrew woli rodziny tam ktoś tam wcisnął kapłana. To są różne relacje historyczne. Ten miał Dmowski inną wizję polityczną, Piłsudski inną. Dmowski trzymał się koncepcji rosyjskiej, ale totalnej niezależności, bo nie było innej możliwości. Ten się trzymał Niemców i Austriaków. Dmowski czysty. Nie przeszedł na masonerię. 5 ofert masonerii wyczytałem dzisiaj. Współpracy. I zapowiedź kariery. Nie zdradził nigdy. Piłsudski, agent Japonii, agent Austrii, agent Prus, przywieziony z Prus w kobitce niemieckiej, wykonał wszystkie rozkazy Niemców. W 1932 roku podpisał pakt z Hitlerem, że mu odda Śląsk, Wielkopolskę, Gdańsk, za to dostanie Estonię i tam troszkę morza, będą mieli więcej morza. To są oczy się dzisiaj otwierają. Ten nigdy Dmowski się przed nikim nie ugiął. Zachował niezależną twarz, zachował ideę wielkiej, wolnej Polski. Dwa style walki. Piłsudski, karabin, strzały, mordowanie. Nawet to, co były krwawe w manifestacji warszawskiej, to jest robota socjalistów. Jego manifestacje zawsze w pokoju, pokojowe. I Piłsudski, i Dmowski siedzieli w więzieniach carskich. Obydwa za to zapłacili.
Dmowski przeciwny jakiejkolwiek formie rewolucji. Piłsudski za laniem krwi, za zamętem. To cechowało tamtejszych socjalistów. Miał nieprawdopodobnego nosa. Jako polityk kilkakrotnie przelastał Piłsudskiego. Wszystkie jego wizje, przewidział dokładnie wojnę. Wytyczył, że tylko wiążąc się z Francją i z Anglią drogą dyplomatyczną uratujemy i stworzymy Polskę. Nic się nie... Moi drodzy, był tak politycznie przebiegły, że miał odwagę startować do rosyjskiej Dumy, był posłem, atakowano go z każdej strony, umiał się poustawiać, w życiu miał dużo szczęścia, był przebiegłym jako polityk, umiał wyprzedzać fakty. Natomiast Piłsudski, co się podjął, wszystko zarżnął. Wszystkie jego optyki poszły na nic. Straciliśmy Śląsk Cieszyński, bo nie poparł. Straciliśmy kawał Śląska, bo nie poparł. Chciał oddać Wielkopolskę, chciał oddać Małopolskę Wschodnią. Nie poparł nigdy Orląt Lwowskich. To była dwie całkowicie inne, moi drodzy, opcje. Jeśli idzie, moi drodzy, już o przestrzeń rozumową, intelektualną, to to przepaść. Dmowski perfekcyjnie umie angielski, francuski, skończone studia w Warszawie, był na stypendium w Paryżu. Potrafił, kiedy nagle go zawołano jako szefa Komitetu Narodowego na spotkanie dziewięciu, przez 5 godzin go słuchano o Polsce. Tłumacz zaczął coś tłumaczyć nie tak jak on mówi, więc zaczął wykład w języku angielskim, francuskim. Tłumaczowi podziękował, że zdradza. Byli zaszokowani, że uzyskaliśmy wolność w takim wymiarze. Jest to zasługa jego myśli politycznej. Nie pomniejszam zasług Ignacego Paderewskiego, Sienkiewicza, innych polityków, ale on uprzedzał ich i wybiegał ponad 20 lat do przodu w zdarzeniach, które pójdą. Dla mnie było najważniejszym dramatem, kiedy dowiedziałem się od prałata Figlewicza, on był wikariuszem jeszcze za moich czasów, taki był pochylony już członek kapituły krakowskiej. Przy grobie Piłsudskiego hitlerowcy przez ostatnie wszystkie miesiące 39 trzymali honorową wartę. Nie mogłem tego wiedzieć, co tu jest grane.
Hitler nazywał Piłsudskiego największym patriotą. W Berlinie w katedrze brał udział w nabożeństwie żałobnym za Piłsudskiego. Przyszedł do kościoła, z którym walczył. Są piękne zdjęcia, które dziś nam dopiero są pokazywane, bo my tych mechanizmów, moi drodzy, nie rozumiemy. Kiedy umierał Piłsudski, wszystkie siły państwa administracyjne, wojskowe, publiczne zostały oddane do dyspozycji Piłsudskiego, czyli jego zwłok. Cała Polska z nakazu, jak ktoś by się włamał, kula w głowę, oddawała cześć. Kiedy umierał Dmowski, był pogrzeb, ani jednego przedstawiciela władzy, ani jednego żołnierza, ani jednego podziękowania. Ten, który utworzył państwo polskie, nie dostał Orła Białego, żadnego podziękowania ze strony Polski Wolnej. Wszyscy inni otrzymywali, tylko nie on. Jedyną twarz zachował Poznań. Jestem urzeczony w historii Poznania XIX, Wielkopolski XIX wieku i do II wojny światowej. Kiedy ogłoszona była śmierć, nabożeństwo żałobne w Poznaniu, całe miasto zamknęło sklepy. Zwykły dzień. Wszystko poszło na modlitwę. Nikt w Poznaniu nie otworzył sklepu, by uszanować Dmowskiego. Na pogrzebie Dmowskiego był naród i duch narodu. Na pogrzebie Piłsudskiego byli wszyscy kalkulatorzy polityczni. Na pogrzebie Dmowskiego nie było bogatych Warszawy. Przyszedł lud biedny. Przyszła cała Polska. Na jego pogrzebie było kilka tysięcy sztandarów, chorągwi i flag. Kiedy Piłsudskiego kładziono na lawetę, moi drodzy, 8 żołnierzy nie było w stanie utrzymać trumny. Tak wiało i była taka ulewa. Pochowano go przy krypcie dzwonów na Wawelu. Kardynał Sapieha nie zgodził się, bo znał prawdę. Choć poszedł na pogrzeb Piłsudskiego, a znał prawdę, bo nie wypowiedziałby wojny całej Polsce. Na pogrzeb Dmowskiego nie przyjdą wielcy Kościoła, to wam pokażę. To, co się działo w Polsce W czasie konfliktu wawelskiego, tak zwanego Piłsudskiego, to, moi drodzy, przechodzi ludzkie pojęcie, to trzeba wejść w gazety, jak był atakowany Kościół, a szczególnie Sapieha, jakie mechanizmy użyto, żeby go złamać. Wytrwał. Znając prawdę, nie wpuścił Piłsudskiego do krypty wawelskiej. Stąd był kompromis wieży obok, co jest, z wieża srebrnych dzwonów. Tam też ulokowano jego duchowego syna, świętej pamięci wobec niedawnego prezydenta.